Pani dyrektor, dzisiaj otworzyliśmy oddział. Proszę powiedzieć coś na temat właśnie tego oddziału. Kto będzie się tutaj leczył przede wszystkim?
Dzisiaj otworzyliśmy oddział rehabilitacji neurologicznej. Jest to oddział 24-łóżkowy. Oddział jest przeznaczony dla pacjentów z oddziału neurologicznego, oddziału udarowego, oddziału chirurgii ogólnej, chirurgii urazowej, oddziału wewnętrznego, neurochirurgii. Również mogą korzystać z niego pacjenci, którzy będą mieli skierowania od lekarza z poradni neurologicznej, chirurgii urazowej, chirurgii ogólnej, neurochirurgicznej. Oddział ma 10 sal, są to sale, jedna sala jest jednoosobowa, jedna jest trójka, dwie sale są czteroosobowe i 6 sal jest dwuosobowych. Również oddział jest wyposażony w dwie sale ćwiczeń, w niezbędny sprzęt do rehabilitacji pacjentów. Mamy również salę zabiegową. Oprócz tego przy oddziale jest zakład rehabilitacji, z którego pacjenci również będą mogli korzystać.
Jaki jest koszt tego oddziału i skąd pozyskaliście pieniądze?
Koszt remontu tego oddziału to jest 600 tysięcy złotych razem łącznie z wyposażeniem. Są to wszystko środki własne szpitala.